No więc słuchajcie, kupiłem już to, co miałem kupić i zobaczcie, jaki fajny motyw. Możemy to użyć z nawozem, możemy to użyć bez nawozu. Czyli praktycznie kupujemy jedno, mamy dwie. Patrzcie, elegancko rozkładam i mamy kultywator. I jedziemy. Co prawda ciągnik tu jest ten tylko sto dwadzieścia koni, więc to jest słabizna jak nic. No ale patrzcie, jest, normalnie pracuje jak kultywator. Wolno, trochę za wolno to by było. Kultywatorem jednak bym szybciej to zrobił. E, czyli chyba jednak by się nie opłacało samym tym jeździć. Ale na luzie. Czyli uważam, że e, no ten zakup to jest nadzwyczaj fantastyczny. Zaraz podłączę silniejszy ciągnik. Zobaczę, czy silniejszym ciągnikiem będę mógł jeździć szybciej. No ale sami widzicie, no normalnie kultywatoruję i mam no te siedem metrów, tak? Yy, no kurczę, Felek, no jakbym wiedział, to ja bym to od razu. No widzicie, no czasami, czasami takie głupie błędy, bo ja wcześniej brałem jakiś tam kultywator, który sześć metrów miał. Yy, ta brona? Nie wiem, wydaje mi się, że chyba teraz tutaj to... No to można tak zrobić, no chyba się nawet nie opłaca inaczej to kombinować. Jedynie tylko ta prędkość mnie trochę zastanawia. Muszę zaraz zobaczyć, czy, czy, e, czy to jest coś związane z mocą silnika, ciągnika, czy nie. Zaraz podłączymy drugi ciągnik, zobaczymy, jak to zadziała w przypadku drugiego ciągnika. Kupiłem sobie drugi dodatkowy zestaw, ponieważ ja nie lubię jeździć z tym. On tutaj musi stać. E, e, musi stać, proszę Państwa, i pilnować. Brum, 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 brum. Pip, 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 pip. Ololololo. Olololo. Przyzwyczajony jestem. W poprzedniej wersji, o ile dobrze kojarzę, w poprzedniej wersji, o ile dobrze koja-, koja-, w poprzedniej wersji, o ile dobrze kojarzę, trochę szybsze, szybsze te ciągniki skręty miały. Tutaj niestety, ale tak, tak trochę to, to ma do życzenia. No i zobaczmy. Tak, moc silnika, moc silnika przede wszystkim. No widzicie, dwanaście na godzinę. E, także no tutaj niestety, ale, ale silnik. Czyli jak będę miał silniczek, taki ciągniczek super, to, to normalnie może działać jako kultywator, więc zupełnie nieopłacalnym jest kupywanie jakiegoś osobnego kultywatora, dlatego że tutaj mamy siedmiometrowy kultywator automatycznie. Yy, możemy kupić przyczepę Samsona, możemy od razu nasiewać, dlatego yy, wydaje mi się i udowodniłem to teraz, że bez sensu jest kupywanie jakiegośkolwiek kultywatora. Niestety no, Gospodarka poszła za tyle do przodu, że teraz już chyba kultywatory to odejdą w niepamięć, bo, bo tak, no po prostu, no. Tak, super. Mamy tutaj elegancko, zobaczcie, mogę ładnie sobie zakultywatorować pole. Mamy dwanaście kilometrów na godzinę, siewnikiem, o ile dobrze pamiętam, jadę dziesięć, tylko że siewnik mi bierze dziewięć, bo tak się zastanawiałem, czy mógłbym puścić jeden ciągnik za drugim, ale okazuje się, że mógłbym, także e, jestem zadowolony. E, no i co, teraz jeszcze tylko jeszcze jeden teścik zrobimy, e, podłączymy to wszystko razem i zobaczymy, jak to będzie działało po, po podłączeniu. Muszę to tak troszeczkę sobie dalej. Miałem maszyny wczoraj umyć już i zostawić, no ale... Także bardzo fajny, bardzo fajny. A przy okazji już jak jestem, to zrobię teścik. Mniej więcej na ile mi wystarcza. Yy... Widzicie, czternaście tysięcy w dwa dni. I teraz zobaczymy, czy te czternaście, nie, nie, powin, nie wystarczy mi chyba. Czy czternaście tysięcy wystarczy mi na przygotowanie tego pola. Mamy piętnaście tysięcy, dokładnie. To jest dwa dni. Jeżeli, no, o silnik tutaj, ale ja tak jak mówię, w ciągu tam kilku, jutro już prawdopodobnie będę Fenda kupywał, także i git. O, trochę ciężko będzie miało, no ale zobaczymy. Tutaj pracownika rzuciłem, żeby tylko kultywator, bardzo wolno to będzie, ale no i lecimy i patrzymy, o co chodzi. Ha! Jak weźmiemy pracownika, to niestety on automatycznie pobiera nam z silosu.
Mamy nawóz, ale pracownik nam pobiera z silosu, czyli nie sprawdzę. Muszę sam pojeździć, przykro mi. <clears throat> Oj. No niestety, piętnaście tysięcy nie wystarczy nam na sto procent. Jak widzicie, bardzo szybko to schodzi. Yy, ale no i bardzo wolno jedzie. Pod górkę, słaby ciągnik. Także no tutaj niestety, ale to nie zda egzaminu. Yy, będę musiał yy, no innym ciągnikiem. Innym ciągnikiem przede wszystkim. Zawracamy, zawracamy, bo to nie ma sensu. cztery na godzinę. Zobaczymy w poprzek. Zobaczymy w poprzek. dziesięć. No widzicie, jakbym miał, jakbym miał w miarę dobry ciągnik, no to jest luz, to wtedy jest elegancko, ale przy takim ciągniku, no to jestem, mam porażkę, mam porażkę niestety, ale słuchajcie, mam pole przygotowane już pod kukurydzę z pięćdziesięcioprocentowym nawożeniem i jest to nawóz za free. Mam to wszystko na razie za free, to mi wyprodukowały świnki. E, przyczepa ma trzydzieści tysięcy, także chyba dwa razy będę ją musiał tutaj, e, że tak powiem, napełniać. Tak, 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 pięć tysięcy to jest tego, nawet więcej jak dwa razy, dwa, trzy razy, czyli, czyli no te nawożenie, ja pamiętam, że to było trochę problemowe, no ale no chcemy coś mieć za free i ekologicznego przede wszystkim, no to musimy też za to zapłacić, tak? No widzicie, możemy nawet dwadzieścia kilometrów na godzinę jechać, także to nie wcale nie będzie aż takie strasznie wolne. Myślę, że to będzie nawet dość szybkie, ale, ale wymagane, ale będzie to wymagało silniejszego ciągnika, niestety. No tutaj spodziewałem się te dwieście dwadzieścia koni, o których wam mówiłem. E, także tutaj niestety, ale e, ten Fendt. Ale ten Fendt jest w planach za chwilkę, także być może dzisiaj już będę miał tego Fendta. dwieście dziewięćdziesiąt jeden koni, to wtedy tutaj na sto procent mi to wystarczy. E, na razie muszę to przygotować pod, e, no, pod, e, jak to się nazywa? Muszę to przygotować i tak, i tak pod kukurydzę. Więc słuchajcie, no nie będę wam nagrywał, jak całe pole będę tutaj orał, to podejrzewam, że to jest godzina roboty. Puszczę pracownika, będzie mi pobierał z biogazu ten nawóz, ale ciekawe, czy dwa przejazdy. siedem tysięcy gdzieś około. No tu trochę będę potrzebował jednak. Jednak trochę będzie dużo tego potrzeby. A czekajcie, czy jeszcze raz na nowo. No trochę właśnie taka lipa, bo idzie non-stop.
Tak, i schodzi tak samo, czyli prędkość jechania, no widzicie, sami widzicie, dlatego do tego jest potrzebny strasznie silny ciągnik, dlatego że jak zobaczycie na cyferki, cyferki schodzą praktycznie tak samo, nie ma różnicy, jeżeli jadę szybciej czy wolniej. Ehm, od momentu włączenia to schodzi non-stop tak samo, czyli jak jadę wolniej, to zużycie tego się zwiększa, więc tutaj jest odpowiedni ciągnik, jest przy, potrzebny odpowiedni ciągnik. No więc tu chyba mamy problem. No widzicie, piętnaście tysięcy i praktycznie zero yy, przejechanych, siedemnaście na godzinę mogę jechać, praktycznie ani raz chyba tylko uzyskałem tą prędkość, więc yy, fajny pomysł. Niestety jeszcze nie pod moje ciągniki, ale mówię, Fenda już mam w planie, także yy, myślę, że dzisiaj już to wszystko będzie kupione. Fakt jest jeden, mamy nawóz za darmo, mamy kultywator, który spełnia nam od razu jakby warunek. Widzicie, trzeba wyłączać, włączać, takie kombinacje trochę sobie zrobiłem, ale, ale to będzie działało. Ja to usprawnię. Eee, <clears throat> Mamy kultywator, który automatycznie rozsiewa nam nawóz. Eee, praktycznie robi wszystko super. Będę musiał zaraz pracownika, bo mi to jednak tutaj zabraknie, a chciałbym to zrobić już pod tą kukurydzę, jednak muszę to przygotować. Yy. No widzicie, pod górkę on jedzie tylko osiem na godzinę. Jest totalna porażka. Ale muszę, muszę puścić. No niestety mam trochę kasy. Zobaczę, ile mnie to będzie kosztowało. I może ewentualnie później jeszcze nagram odcinek albo jakieś informacje w następnym odcinku podam, jakie były koszta związane z tym. Ale no ja chcę ekologicznie zacząć produkować, więc dla mnie to nie przeszkadza. Pieniążki są po to, żeby je wydawać. Ja chcę mieć ekologię, więc tutaj nastawiam się na ekologię, tak? Zobaczmy, dwa tysiące, miałem dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt. E, puściliśmy razem z nawozem, zobaczymy, zobaczę jaki koszt, bo to pewnie on będzie mi robił ten, ten, jaki koszt będzie zrobienie tego pola, ale myślę, że jakieś pięć sześć tysięcy na chwilę obecną przy tym ciągniku. Później to wszystko będzie wyglądało zupełnie inaczej. E, pozdrawiam, słuchajcie, mam, tak jak powiedziałem, kontynuacja serii ze świnkami. Świnki zaczynają produkować mi nawóz. Jest wszystko w porządku, zaczyna to wszystko działać. Na razie jeszcze niestety wymogi są takie, że potrzebuję innych maszyn, ale maszyny też ogarniemy. Idę teraz umyć w końcu maszyny. <clears throat> A wam miłego dnia życzę. Hej!